Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali, bo dzisiaj jest Halloween
A, ze mną. Dzień dobry. A, no tak, dzisiaj jest Halloween, a jakie cukierki mi kupiłeś?
i musimy mówić takim duchowym głosem. No i słuchajcie, jesteśmy na mapce, na której będziemy razem z gaenali konkurować, jak zwykle. Będziemy się bić na gołe pięści, znaczy na gołe dynie, bo jest Halloween. No i słuchajcie, to jest mapka stworzona przez Polaków, jak widać, więc naprawdę, naprawdę czuję się jak prawdziwy halloweenowy patriota. Będziemy zbierać o takie tutaj dynie i musimy zebrać jak najwięcej. Mamy chyba 10 minut i musimy ich uzbierać.
Ale można chodzić do bazy przeciwnika i sobie brać jego dynię.
A to już wiesz, już takie tajne, tajne taktyki znasz?
Ja znam bardzo tajne taktyki.
No wiesz co? Start game.
O!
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 Dobra, 15 sekund do startu, co trzeba robić?
A, co?
Mamy sobie chyba wybrać team. O, ja będę czerwony, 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 czerwony.
Ojej, ja chcę różowy, ja chcę różowy, ja chcę różowy!
To nie, to ja muszę zielony, żebyśmy się wyróżniali.
A, no dobra, ale tutaj nie powinniśmy czegoś...
O. Żółty, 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 tak, żółty. Jestem żółty. Uwaga.
Co teraz? Co mam robić, czoklet?
O, chwila, musimy zbierać dynię, prawda?
Tak.
Mamy iść... Czekaj, może tu na dachu jest dynia?
O, to mi jest bardzo potrzebne.
Masz już jakąś?
Pewnie, że mam.
Dynię?
Pewnie, że tak.
Jak to? Skąd to? Jak to?
No przecież ja jestem super.
Dobra, chyba niepotrzebnie chyba wszedłem na dach. Nic mi to nie daje, ale mam jakieś złoto. Tu też mam, tu mam złoto.
Jedno masz tylko?
Tu mam złoto, nie jedno. O, i tu mam złoto, dobra.
Czoklet albo nie, albo nieważne, albo nieważne.
Ja na razie kopię złoto, nie wiem, do czego mi jest to potrzebne.
O.
Kompas, to są gracze. A gdzie są dynie?
Ja mam wszystkie dynie.
O, mam dynię!
Ile musimy ich znaleźć? Ej, czoklet, ja jestem w końcu niebieska.
Jak to?
No zobacz.
Jesteś? Chwilę, ja zdobyłem dynię. Co ja mam z nią? Aha, mam ją do bazy zanieść. Dobra.
Ale zobacz, no weź, zobacz, ja jestem niebieska, chciałam być różowa.
Zaniosłem? Zaniosłem. Dobra, już wszystko wiadomo. Tylko wiesz, ile my musimy tych dyń znaleźć?
Wiem, ale ja sobie świetnie radzę.
<laughs> No, czy... O, dynia, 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 no nie! Dynia. Pyk.
O, czoklet, ja chyba wygram tę grę.
Pyk. Wcale nie.
Naprawdę, ja jestem całkiem niezła.
Wcale nie. Za dobrze ci idzie coś.
A ile ty masz tych, a ile ty masz,
No przecież widzisz, ile mam dyni.
A którym ty jesteś?
No przecież widzisz, którym jestem.
No właśnie nie do końca, którym jesteś?
Tylko my we dwójkę jesteśmy, więc...
A, to ty masz jedną?
No.
Oj, oj.
Ale ja sobie bardzo dobrze radzę.
A tak sobie radzisz świetnie?
Tak.
Coś mam, coś kupiłam, ale nie wiem do końca, co się tutaj dzieje.
Czy w ogóle można kraść innym dynie? Można im robić...
Tak, można im kraść, ale...
Uuu.
Czoklet, żebym ja ci nie ukradła, wiesz?
A spróbuj tylko.
Bo ja mam strasznie dużo złota.
No a do czegoś to złoto jest potrzebne?
No kupuję różne rzeczy, nie?
No ale to coś ci daje w jakiś sposób?
No, wiesz, jakie fajne rzeczy są, jak się kupuje?
No na przykład co?
<clears throat> Na przykład pułapkę.
No pochwal się, pochwal się.
Na przykład pułapkę, że jakbyś chciał jakbyś chciał mi zabrać coś, to ja będę miała.
Okej. Bo to jest strasznie dużo złota, ja nie wiem, czy ja powinienem to złoto w ogóle kopać, czy dać sobie spokój. Jestem w ogóle w jakimś dziwnym miejscu.
A? Okej.
Mam nadzieję, że mnie nie widzisz.
Poczekaj tutaj. Wow, ale super rzeczy!
Co ty co?
<gasps> Wow, ale super rzeczy! Ojejku, dobra, czyli muszę...
Jakie rzeczy? Gdzie ty? Co ty robisz?
Ale muszę tutaj ten golda zbierać teraz.
Co?
Wow!
Za ile golda? Za ile golda?
A co cię to interesuje? Sam sobie sprawdź.
No to jest dla mnie bardzo ważne.
A to mnie to... Ale to...
O, dobra, golda mam. Teraz jeszcze te...
Czekaj, czy ty cały czas tylko jedną dynię masz?
No bo wiesz co, ja mam straszny problem, ja nie mogę znaleźć tych dyni żadnych.
A wiesz, że to tak się schodzi tak jakby pod ziemię?
Nigdzie... Wiem! Zobacz, ile mam dyni teraz.
Co? Jak? Skąd ty wylazłeś?
<laughs> Ja po prostu nie ja chodzę, po prostu zbieram je i jakby nie szukam ich. Nie robię tak, że biorę jedną i zanoszę, tylko zbieram masowo.
A to tak można?
No oczywiście, a ty chodziłaś pojedynczo?
Tak.
<laughs> Okej. W ogóle słuchajcie, zaraz zobaczymy to złoto, bo ja tu troszeczkę uzbierałem.
Ile?
No odrobinkę.
Ja trochę też.
Pyk. Ja to muszę sobie wszystko wykopać. Zaraz musimy, słuchajcie, zrobić eksperyment, test, ten social experiment, jak to się mówi. Proszę bardzo, pyk, pyk, to też muszę wykopać.
Co ja mam tutaj?
To złoto się w ogóle regeneruje bardzo szybko.
Okej.
Pyk. O! Dyńka. Cześć, Dynko.
Czoklet?
Co?
Nic, nic. I to się zdziwisz.
Co?
Nic, może jakbyś chciał pójść do mojej bazy, to nie polecam tego za bardzo.
A to ja do twojej bazy nie... Gdzie ja tam się do twojej bazy nawet nie zbliżam.
No i wiesz co, bardzo dobrze ci powiem.
Ja jeszcze cię pokonam, jeszcze cię pobiję trochę, ale to najpierw sobie muszę pouzbierać.
A ile ja, czy ja mogę mieć dużo tych pumpkinów? Bo ja myślałam, że ja co z jedną muszę chodzić.
Tak. Nie, możesz mieć tyle, ile tylko zbierzesz. Tylko uważaj, bo jak będziesz miała dużo i ktoś cię zabije, to zabierze twoje te...
A to się da bić tutaj?
Nie żebym sugerował, żebyś tam patrzyła się za siebie, bo tak jakby, no, lepiej się oglądaj za siebie, lepiej się oglądaj.
Powiem ci, że ja w ogóle ciebie nie słucham, bo ty jesteś wrenda menda i będziesz mnie straszył.
Nie jestem wredna menda.
Ale uwierz mi, ja jestem nieźle, nie jest źle, powiem ci. Nie jest tak źle.
Czy w ogóle przetestowałaś te wszystkie...
Jak to dopiero znika? O, oj, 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 oj.
Co znika? Co znika?
Nic, bo kupiłam rzeczy i one znikają.
O! <laughs>
Oj, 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 oj.
Czy ty w ogóle podziemia zobaczyłaś w tych...
Nie.
Wow, jakie tu są skrzynki, ale chyba nic nie ma w tych skrzynkach.
W skrzynkach nic się nie da, bo w skrzynkach nie można w żaden sposób nic tego naciskać.
Dobra, idę do mojej bazy. Hop, hop, hop. Mam nadzieję, że tam w mojej bazie żadnych pułapek nie stawiasz.
A ja?
No.
Dlaczego miałabym niby? <gasps> Tu jest ten!
No bo ty jesteś podejrzana typiara jesteś.
Wow! Ale tu jest dużo tego golda, słuchaj, ojej.
Oj, tam gold, tam gold. Poczekaj. Jeśli chodzi o gold. Alarm trap. Chwila, alarm.
Czoklet?
Co?
Czy ty jesteś w moim tym?
Nie, ale jakiś alarm trap jest.
Gdzie jest alarm trap?
Okej, no nie wiem, ty...
Bo ja mam alarm trapa, że jakby ktoś mi wchodził, to żeby...
Tak?
Tak!
Mówisz?
No?
Że masz takie coś?
Nie. <laughs> A nie wiem.
A masz czy nie masz? No bo to jest bardzo ważna sprawa, musisz mi powiedzieć, czy masz, czy nie masz.
A nie, ja, słuchaj, ja mam bardzo mało rzeczy.
Return to base means...
O, ja teraz chodzę po dachach.
Wiesz co, ja tu sobie tak... Poczekaj, ty jesteś niebieska, tak?
Spróbuj tylko do mnie dojść, bo ja mam rzeczy dokupione dla ciebie.
Okej, rozumiem. No spoko, nie ma problemu, możesz mieć. Czy są tutaj... Nie mam w ogóle cały czas tych żadnych dyń. O, tu jakieś mam.
Skąd ty masz 22 dynie już?
Po prostu zbieram.
Nie, bo ja cały czas się boję, że ty przyjdziesz do mojej bazy, więc jestem przy mojej bazie.
<laughs> Boisz się?
Boję się, pewnie, że się boję, to Halloween, a ja wiem, że ty jesteś nieprzewidywalny. Co?
Cześć! O nie!
Co to miało być?
Ale o, ja ciebie też zabiłem. <laughs>
Co to miało być?
Ja ciebie też zabiłem moimi turetami.
I sam jesteś turet.
<laughs> Okej, dobra. Słuchajcie, zostało nam 3 minuty. Zostały nam 3 minuty. Musimy się wziąć i spiąć, że tak powiem.
Sam się spinaj, jesteś okropny.
No ja się spinam, bo mi zależy.
Mi też zależy, pewnie, że tak, ale ja nie chodzę do czyichś baz i nie robię czegoś takiego, bo ja jestem miłym człowiekiem, wiesz o tym?
Ale może po prostu chciałem cię okraść. Najzwyczajniej w świecie.
A ja teraz nie wiem, gdzie jestem.
W ogóle co są za duchy? Można duchem strzelać? Co to jest za duch?
Tak, można duchem strzelać.
A co on robi? Znaczy, w jaki sposób on strzela?
A co cię to interesuje?
No bo to jest fajna rzecz. Ja sobie w ogóle chyba muszę jeszcze... O nie, czy ja całego golda straciłem? I czy ty całego mojego golda wzięłaś sobie?
Tak, straciłeś. Tak.
Ile masz golda?
Dużo. Serio mam dużo.
To znaczy?
No trochę.
Bo... O, Bongan, ale nie, dobra. Wiesz co, nie, ja się nie bawię.
Ej, czoklet, ja się zgubiłam.
Ja się nie bawię w strzelanie.
Ej, ja mam problem, bo ja się zgubiłam. Ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz.
No to co ja ci mogę poradzić, no? Słuchaj, no, trzeba było sobie ścieżkę z okruszków zostawiać jak ten.
Ale ja wiem, że się gubię we wszystkich momentach. Ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz. Ale tu jest mnóstwo pumpkinów. Czoklet!
<laughs>
Nie odzywaj się do mnie, obrażam się.
Duszkiem można strzelać, duszkiem cię zabiłem.
Wiesz co, odczep się, bo ja chciałam po prostu... Czy...
Gdzie jest moja baza?
Sam się zgubisz.
O.
A gdzie jest moja baza?
Cześć, gaenali.
Ale nie wiem, gdzie ja jestem wciąż.
Za tobą jestem.
Wal się!
<laughs>
<laughs>
Dobra, już idziemy.
Ej, to jest nie fair, że ty tak robisz.
Idziemy do... No co? Co jest w tym nie fair? To są zasady gry.
Nieprawda, to jest oszukaństwo i...
Takie są zasady gry. No co ja mogę powiedzieć?
O.
Pyk, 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 pyk. Ciach.
Ile jeszcze? Tyle tylko czasu?
Tak, zostało minuta.
Ale ja jeszcze nie mam pumpkinów dużo.
No to zbieraj.
A ile mi potrzebne jest, żeby cię...
Zbieraj.
Nie, czoklet, ja już sobie nie wygram.
Ja zbieram golda teraz. Czy mogę coś sobie za tego golda kupić fajnego? Tylko ten mini sweet gun. Chwila, to ja go sobie tutaj wezmę. Pyk.
Nie dotykaj mnie i tak wygrasz.
O. Dobra, mamy mini sweet guna. A tu da się wejść? Dobra, bijemy rekord. Słuchajcie, skoro wygraliśmy już, czas na rekord. Gdzie tu? Tutaj? Tu jest. Dobra. Hop.
Co jest?
Szukaj dookoła swojej bazy. Dookoła twojej bazy może być bardzo dużo ich jeszcze.
Czego?
Pumpkinów.
Ja nie będę się cię słuchać. Ty już i tak mnie zrobiłeś mi bardzo brzydko.
20 sekund.
No i wygrałeś. I co, jesteś się dumny?
No słuchaj, jeśli tak bardzo nie umiesz przegrywać, to ja proponuję, możemy zrobić rewanż, ale taki krótszy, powiedzmy 5-minutowy.
Ja nie wiem, czy ja chcę z tobą jeszcze raz grać.
Albo możemy zrobić Game over, Yellow Team wins! Oh yeah! Ale wiesz co? To ja proponuję
Ja się nie odzywam.
mniejszą ilość tych pumpkinów. Gdzieś tu są ustawienia, zobacz. Możemy sobie ustawić nie 100, nawet może nie jedną, nie 10, 25, o! I mamy na to mniej czasu.
Ale 25 to bardzo mało.
No to właśnie trzeba będzie... I umawiamy się, że się nie zabijamy i nie zbieramy golda. Po prostu czysto szukamy pumpkinów, ok?
A, no okej.
5 minut.
No dobra.
25 pumpkinów.
No dobra.
Uwaga. Klik.
Czy tym razem będę różowa?
Ja tym razem będę żółty.
No ja jestem cały czas różowa.
O, jesteś różowa.
Nie, selected random team. Dlaczego random team selected?
Musisz stać na różowym.
Stoję na różowym.
Stoisz. Dobra. I teraz słuchajcie, szybko.
Dobra, good luck, gaenali.
Kto zbierze najwięcej pumpkinów?
Czyli my nie robimy tych?
Raz.
Nie robimy golda? Nie minujemy golda?
Nie, nie majnujemy golda, zbieramy pumpkiny. Kto pierwszy zbierze 25?
Dobra.
Ale obiecuję, że mnie nie zabijesz?
Pyk, pyk. No jeśli ty mnie nie zabijesz, chyba że ty mnie zabijesz, no.
Nie, obiecuję, że cię nie zabiję, więc ty mnie też nie możesz zabić.
Okej. Dobra, mam już 3.
A ja nie znalazłam jeszcze jednej, ani jednej.
4. Proponuję ci, wiesz co? Zejdź do podziemi.
Okej.
To ci proponuję, bo tam jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pyk. Czy jest tutaj gdzieś jeszcze? Gdzieś tu były tak wysoko.
Ile mieliśmy ten? Ile mieliśmy zdobyć, żeby...
O, tu ich nie ma. Żeby wygrać?
Tak.
25.
Oki.
Czy tutaj na dachu coś jest?
A ty jesteś żółtakiem?
Co to jest?
Co?
Power up!
Jaki power up?
Dostałem power upa.
A dlaczego niby?
Nie wiem, co to robi. Mam jakiś... Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to robi. Co to robi?
Nie pytaj się mnie, ja nie wiem.
Mam żółty jakiś coś zebrałem i się chyba nade mną kręci.
Okej.
Nie rozumiem. Naprawdę. Dobra, 15.
15?
Zostało 15 pumpkinów na mapie chyba.
Aha.
Czy tobie też pokazuje pumpkins left 14?
Tak.
Czyli tyle zostało tylko pumpkinów.
Ale ja znalazłam tylko mało.
No ja też znalazłem tak średnio. Więc będzie ciekawie.
I byłam w podziemiach, czoklet, i w podziemiach naprawdę nic nie ma.
Tak? Jak ja byłem ostatnio, to było bez przerwy w podziemiach.
Bo zabrałeś wszystko prawdopodobnie.
Ale nie no, ja nie byłem w tej rundzie nie byłem w podziemiach w ogóle.
Bo powiedziałeś, że byłeś.
Nie, żebyś ty poszła, bo chciałem ci dać fory.
A, no to ja i tak byłam, a tutaj naprawdę nic nie było. Ale lipa.
Dobra, bo tutaj widzę, że są. Pyk, jedna, druga.
Tu są kolejne, kurde, podziemia. Ej, ja jestem znowu w podziemiach i tutaj naprawdę znowu nic nie ma.
O. O, już wszystko zebrałaś, widzę.
No, też mi się tak wydaje.
Tu jest zielony, tu są schody na górę? Nie, co to jest? <gasps> Tu jest wyjście, dobra. Hop, hop. Czy są tu jeszcze jakieś W ogóle zostało tylko 11 pumpkinów na całej mapie.
A no to ja wciąż nie znalazłam ani jednego, wiesz?
Jak ani jednego? Masz, znalazłaś.
Znaczy, tak, znalazłam, ale... O, gdzie są moje pumpkiny?
Gdzie jest żółty?
Czoklet! Czoklet, moje pumpkiny zniknęły.
Co? Jakie pumpkiny?
Ja miałam pumpkiny w ekwipunku. A, bo może już po prostu... Jaką ja... A, dobra, nieważne, nieważne.
Co się...
Nieważne, nieważne, nieważne.
Co się dzieje?
Ja po prostu nie pamiętałam, że jestem zielonym teraz i myślałam, że mi pumpkiny zniknęły, a tak naprawdę już się oddałam do bazy.
<laughs> Okej.
Słuchaj, no czasami tak bywa, że...
Gdzie jest żółty? Ja zaraz mije mi czas, a ja nie oddałem ani jednego pumpkina.
A, no to ja nie wiem, czoklet. <laughs> Ale wiesz co, to
Widzę cię, jak biegasz po dachach.
nieprawda, to nie ja.
Widzę cię.
Ale wiesz, że tutaj po tych dachach nic nie ma?
Hop, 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 hop. Dobra.
I co, i znowu wygrasz?
Troszkę mam. No to teraz leć sobie, odłóż te wszystkie, które ty masz. Ty na pewno masz dużo. Ty na pewno masz dużo.
Nie mam.
Jestem pewien, że masz.
Naprawdę nie mam.
No to jak to możliwe, żebyś tylko dwa znalazła?
No nie wiem, po prostu chodzę chyba w te miejsca, gdzie ty i naprawdę nie mam ani jednej nowej.
Niemożliwe!
Naprawdę, obiecuję ci, że nie mam ani jednej, dlatego tak jest mi przykro, bo cały czas wygrywasz.
<laughs> Poczekaj, to może tutaj do piwnicy. W piwnicy coś jest.
Czy te pumpkiny powinny się resetować może?
Właśnie nie, bo ich jest tylko po prostu 25 na całej mapie, wiesz?
No to ja wszędzie przelazłam i tu tam, gdzie przelazłam, to ich nie ma. Obiecuję ci to.
Czyżby się okazało, że po prostu jestem najlepszym pumpkinowcem w całym Minecrafcie?
Wiesz...
Czy w końcu jest jakakolwiek gra, którą wygrywam?
Hej, no ja jestem po prostu lepszym tym.
Czyżby?
Ja jestem...
Po prostu, słuchaj, ja chyba w końcu pierwszy raz w życiu zdobyłem...
Czoko?
Co?
A ty korzystasz z tego? Z tego...
Z czego?
Bo, no może nieważne, nieważne.
Z duszka?
Nie, nie z duszka. No z duszka przecież omówiliśmy, że...
O!
O, znalazłam pumpkina!
Brawo!
Już trzy!
Gratulacje!
Już trzy! Znalazłam trzy!
A ja tu mam dwa.
A gdzie jest zielony?
O, szybko zdążę, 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 zdążę.
Czoklet, bo ja się przyzwyczaiłam, że jestem niebieska.
Jesteś zielona.
Ale nie wiem, gdzie ja jestem.
Hop! Wiesz co?
Ej, ja naprawdę...
Zostało 6 pumpkinów, które nikt nie znalazł. Ja znalazłem 16, czyli jest 22.
Ja znajdę. O.
Tak. <laughs> Znalazłem 16 pumpkinów.
Nie odzywaj się.
Wiesz co, to się wybierało. 25 to nie było ile trzeba zdobyć, tylko ile będzie na mapie.
Hej!
Więc... Moi drodzy, kto został mistrzem Halloween?
Wisisz mi cukierki.
Czoklet.
Hej!
Co ci wiszę?
Wisisz mi cukierki.
A to co, cukierek albo psikus?
No i ty właśnie dostałeś psikus, gratulacje. Ja chcę cukierki.
Chcesz mi psikusa zrobić?
Ale tak.
Co mi chcesz zrobić za psikusa?
A nie wiem, co ci chcę zrobić na psikusa.
Zamienisz mnie w coś?
Żabę.
Nie, nie chcę. Nie chcę żaby, nie chcę żaby. Dobra, to ja idę do sklepu kupić ci cukierki, a ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Do zobaczenia i bu!
Bu!